Cześć, witajcie w kolejnym odcinku serii Zagrajmy Margonem. Jest to osiemdziesiąty czwarty odcinek naszej serii i co dzisiaj? W sumie nie mamy nic do roboty tak, na, tak naprawdę na ten moment, ale jeszcze dawno nie było odcinka właśnie z tej serii, więc sobie postanowiłem, że nagram. Nagram sobie tutaj odcinek. Co tutaj wleciało mi do pokoju? Wow, dobra, nieważne. Pierwsze, co miałem sobie, co miałem przygotowane, no to tutaj pozdrawiam Mikołaja. Jeśli to oglądasz, no to <laughs> wiesz, że cię pozdrawiam. <laughs> Taki, to jest bez sensu, co teraz powiedziałem, ale mniejsza, dobra. Lecimy sobie na ekspowisko, bo dawno tam nie byłem. Mamy ten sto pięćdziesiąty pierwszy poziom i tak stoimy już od kilku dni. Ale to będzie mnie denerwowało teraz. Latające ścierwo na szybie. A nie otworzę okna, bo tu jest, kurde, jeden stopień ciepła na podwórku, czy tam ulicy, jak to tam patrzeć. Mniejsza. Dobra, lecimy sobie na ekspowisko. Mam nadzieję, że będzie wolne. Powinno być, bo mi się nie chce iść już na, na Tristam. Tam to by będzie wolne, ale tutaj wolę, bo tutaj jest lepsze ekspowisko. Nie chodzi mi o czerwone orki oczywiście. Ale mnie to irytuje troszkę, że tutaj widzę to podświetlenie, ale też jest dobrze. Przynajmniej widać, co jest co. Dobra, tu mamy... A, te, bo jest znakomita godzina. Mamy godzinę ósmą szesnaście. Wy tego nie widzicie, bo mam wyłączony zegarek tutaj. Potrzebowałem do... Czego, do czegoś potrzebowałem, więc go wyłączyłem. Będzie można go wyłączyć, ale czy to się opłaca? Dobra, i tak żółta kropka jest, to nic mi się nie stanie. E, no ten, ten zegarek, jak to się robiło? Gdzieś tu dodatki są. Chyba to. No, dodatki, tak. O, i tutaj mamy zegarek, zegarek, o, zegar. Włącz. No i mamy ósmą właśnie szesnaście. Tak jak mówiłem, tylko trzeba tutaj będzie... A nie, dobrze jest ustawione. No i dobra, lecimy. Mam nadzieję, że będzie wolne to ekspowisko i będzie można coś właśnie tutaj porobić, pogadać chwilę na tym kolejnym odcinku tej serii. O, znakomicie widzę, że już potwory stoją, tylko jeszcze podejdźmy w tamto miejsce, upewnijmy się, że są, chociaż tam będę, tam rzadko kto wbiega. A ja lubię właśnie wszystko tego rodzaju zniszczyć. Tu jakieś błogo by się przydało tam w dalszych etapach. Zaraz sobie tutaj obczaimy, jakie błogo możemy tutaj zarzucić. No, zaraz. Podejdźmy do tego głównego wejścia.
Gdzie to jest? Dobra. Mamy błogo jakieś tutaj. I oprócz tego błoga to nie mamy innego błoga. Dobra. To sobie zarzucimy już teraz. Niech sobie już będzie odpalone. Potek mamy, no mało potek mamy, ale mamy pełne leczenie tam w drugiej, drugiej torbie, więc bez problemu to sobie przerzucimy w pewnym momencie, jak będzie już brakowało nam życia. Ale na razie jest git. Chociaż to nie będzie nam robiło takiej krzywdy wielkiej, przynajmniej tutaj, w tym miejscu. O, jakaś tarcza spadła, czy co to jest? O, i buty. Elegancko. Te przedmioty są no zbędne. Nic z tym nie zrobię, oprócz sprzedania u Tuni, aczkolwiek u jakiegoś innego handlarza. No, jakiś mieczyk. Więc tak to będzie mniej więcej wyglądało. Mam tutaj do Was pytanie. Jak Wam się podoba ta seria z... Kurde, jak ta gra się nazywa? Tam cztery odcinki wrzuciłem. No i takie pytanie po prostu. Są cztery odcinki, nie pamiętam nazwy tej gry na ten moment. Więc no i się znowu porobiłem swojej wypowiedzi. I takie pytanie, jak Wam się podoba ta seria? Nie wiem, czy ją kontynuować, czy nie, bo mam już kilka odcinków nagranych, tylko je tak stopniowo wrzucam. Więc mniej więcej tak to wygląda, ale głównym celem naszym tutaj jest, no wiadomo, że tu i znakomicie, że tu jest wszędzie żółta kropka. I znowu gdzieś odbiegłem od tematu, ale mniejsza. Zaraz powrócimy. Z tamtą serią, jak ona się to nazywa? Tamta gierka, no nie pamiętam. No mniejsza. Dobra, jak wam, czy, czy wam się podoba, możecie napisać w komentarzu. Jeśli nie, no to nie muszę jej tam wrzucać, bo tak głównym celem, głównym założeniem tego kanału to jest Margonem. I tylko tutaj mniej więcej się rzeczy... No tutaj, kurwa. <laughs> To ja gadam za głupoty. Kurde, jest ósma, ja nie ogarniam rzeczywistości, dziwne. No po prostu tu jest kanał stricte o Margonem, nie o innych grach. A tam taki chciałem zrobić po prostu taką różnicę małą w innej grze. Zagrać sobie chwilę. Także czekam na waszą odpowiedź. Czy kontynuować, czy nie. Czy wam się podoba ta gra, czy też nie. Nie ta, tylko ta druga. Oczywiście. O, tu mnie tak... A, to mnie tak zaatakowało. No mniejsza, dobra. E, wracając do głównego tematu, głównego wątku, to dzisiaj sobie tutaj pobiegamy chwilę. Widzę, że ekspowisko jest wolne i mnie to bardzo cieszy. Chociaż te błogo tutaj nie powinienem sobie zarzucić, chociaż na tych elitach w sumie mamy dwie, ale coś przylagowało.
Albo nie, jest git. Dobra. Mam nadzieję, że się głos nagrywa, bo ostatnio jak próbowałem coś zrobić, to nie działało. Może przez to, że miałem <laughs> po prostu słuchawki podłączone. O, telewizor mi zgasł. Mniejsza. Miałem słuchawki podłączone i coś mi nie nagrywało głosu. Ale teraz powinno być git. Nie wbijemy tutaj poziomu, więc nie będzie za dużo pokazane z tego odcinka. No ale żeby nie było, trzeba coś nagrać. No, nie wiem, ile tam procent wbijemy, ale trochę wbijemy. I zobaczymy z tą elitą, jak sobie poradzimy. Będziemy ją atakować bezpośrednio, czy... Kurde, no zaryzykuję, bo to jest, nie jest w grupie. Znaczy jest to w grupie, ale dwuosobowej, więc easy powinno siąść. No i elegancko siadło. Na tamtą będzie można turowo, chociaż nie wiem, czy podejdę z tego względu, bo to jest... Pierw jest ten, co mnie atakuje. Będę musiał ustawić yy, w ustawieniach, żeby mnie nie atakowało, tak? Tak jak tutaj. Bezpośrednio na turowo mogę wybrać. A to zaraz tam dojdziemy do tej elity, to sprawdzimy. A tu widzę, że sypie. Sypie i to potężnie sypie. Kurde, ładnie sypią te potwory. Tylko szkoda, że z expem tu tak nie jest ciekawie na ten moment. O, tu widzę jakiś nowy przedmiot, który spadł mi. No i, no i dobra. Te miotły będzie trzeba chyba posprzedawać za jakiś czas, bo coraz rzadziej jestem już na Trista, na, na Wiedźmach. Więc y, tylko blokują mi tutaj miejsce w plecaku. A tego dużo mi spadło. Kurde, ale tu sypią mocno. Chyba odwiedzimy tą miejscówkę jeszcze raz. Z tego względu, bo miejsce mi się tu teraz skończy. Mamy tego na kwieciste. Kurde, nie będę mógł tu przyjść. Ajajaj, ale mam tego, kamień, dobra. Kamieniem się tepniemy do Itan i stąd już z buta pójdziemy, już nie będzie problemu. Tutaj na dół, czy coś ominę? Chyba nie. U. Nie, dobrze, dobrze idę. Czyli no, tutaj. Kurde, nie mam licznika włączonego, więc nie wiem, o której zacząłem sobie to nagrywanie. Ale tak prawdopodobnie zrobimy sobie takie dwa przejścia, coś tam pogadam przy okazji i zobaczymy, ile będzie czasu. Ten odcinek no jest takim najbardziej zwyczajnym odcinkiem po prostu z ekspienia, bo nie mamy jeszcze sto pięćdziesiątego piątego poziomu, żeby zacząć się zakon równowagi, bo na tym ogólnie opiera się cała seria.
Więc no taki luźny odcinek sobie dzisiaj powstanie. O, tu lagi coś. Przylagowało mi tutaj. To ile tych ludzi na serwerze jest, że tak mi laguje? O, widzę, że tutaj dwuja stoi. sto sześćdziesiąt Paladyn. Całe szczęście to mnie nie zaatakuje. Mimo że jest w grupie trzyosobowej, dwuosobowej, sorry. W sumie patrzeć, jakby liczyć tą dwójkę, no to trzyosobowa grupa mniejsza. Dobra, lecimy dalej. Ile mamy tego miejsca w plecaku? Już mało. Mało. Ale powinniśmy dać radę tutaj wszystko oczyścić i wrócić. To się na do Tuni tepniemy. Tu będę miał teraz tą elitę. Chyba. Co tu się dzieje? Czemu tak laguje? O nie, ktoś tu biega. Całe szczęście, że jest... E... Jaki tam już level? sto pięćdziesiąt cztery. Nie wiem, po co tu biegasz. Ja bym poszedł na coś innego. Chociaż tu nie ma na co zbytnio iść innego. Dobra, pobijesz elitę? Nie, zdążę. Je. Yeah. Kurde, szkoda. Dobra, nie goń mnie, idź sobie tam. Bo tu nic, widzisz, nie ma. Sam wszystko wybiłeś. Więc możesz sobie tam iść. A tu to napisałeś, czy to po prostu... Nie. Aha, dobra, ja sobie błogo narzuciłem, więc tak mi pokazuje mniejsza. Lecimy i no i co? Trzeba będzie lecieć. Może, że ominął coś. Nic nie ominął. Trzeba będzie lecieć do Tuni, opchnąć te rzeczy i wrócić tutaj, aczkolwiek trochę to potrwa, zanim to wszystko się zrespi. Jak ja idę? Dobrze idę? Nie, chyba źle idę. Gdzieś tam wyczytałem w komentarzu, w którymś tam z odcinków, czemu nie użyłam minimapki. Z tego względu, bo jest nie, nieporęczna w moim przypadku, jak gram na telefonie. Na kompie to bym sobie klikał E, czy tam jakąś inną, inny przycisk. Chociaż i tak rzadko używałem. Tu też mogę używać, ale po co? Jedynie tu o, na górę. No, widzę, że jest tego podświetlone, ale zazwyczaj tu jest red mapka, więc niezbyt mi to coś pomoże. Zobaczymy, czy damy radę w ogóle z nimi zawalczyć. Oni są troszkę mocniejsi niż ja. Oj, trochę mi tu klepią. No, mocno, mocno. Tutaj zobaczymy tą dwójeczkę. O, to nic nie zrobiło tak praktycznie. One są jeszcze na czerwono podświetleni, więc trochę za mocni, jak na mnie. No ale powinniśmy bez problemu sobie tutaj z tą mapką poradzić. No tutaj jest pojedynczy, więc easy. Tam dalej nie będziemy się pchać z tego względu, bo tam są już trójki i nawet czwórki.
O, i nawet tutaj, no. Tu E dwa będzie, tak? O nie, wybita jest E dwa po środku, tam można ją dojrzeć. Kurde, no tutaj już będzie nieciekawie. Z niechęcią będę wchodził. Nie, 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 chyba tu nie będziemy się pchać. W sumie teraz dobrze, że mi podświetla. Nie, nie, to jest zbyt mocno, dobra. Lecimy do Tuni. Trzeba, pamiętajmy, żeby kupić kolejne te teleporty, bo nie mamy. O, widzę, że ktoś tu też stoi, jakiś, jakiś gracz, sto siedemdziesiąty ósmy już poszedł sobie. Opchniemy te przedmioty, które tutaj zdobyliśmy i półtora M w plecaku. I będzie można też opchnąć właśnie te miotły, bo tutaj nie wiem, czy to warto na aukcję walnąć, czy może nie na aukcję, chociaż nie, no raczej na aukcję nie jest to zbędne. Będzie tutaj dużo pieniędzy, dostaniemy, już mamy dwa cztery M. Zostawimy sobie tylko dziesięć. Tak myślę, iż trzy M wpadnie nam za same miotły. To będzie dobrą decyzją. Mamy coś jeszcze w innym plecaku. Tu mamy te czerwonego smoka, to się przyda. I co tu mamy? No nic ciekawego nie mamy, więc tylko... O kurde, nie, ale bym teraz odwalił. Ja bym miał sprzedać ten kamień przez przypadek. O kurde, bym się zawiódł. No my mamy trzy M, trzy i trzy. No dobra, to mamy no, prawie sześć dych na koncie. Ten zwój mamy. No to co, lecimy sobie do Itan. Jakimś pierwszym lepszym i tak jeden... Mam dwa do tego samego miasta. No i może podejdźmy, zobaczmy sobie, co się nazywa, czy mamy jakiegoś pobocznego questa. To będzie można go zrobić, aczkolwiek nie zrobimy, bo zwykle nie lubię robić questów tych pobocznych na nagraniach, bo trochę dużo wymagają biegania, a nie wiem ile już się nagrywa. Dobra, dajmy na sam dół. sto pięćdziesiąt jeden. Mamy jakiś quest. Ale czy go my zrobimy? Chyba nie. Mniejsza. Zakon równowagi to na sto pięćdziesiątym piątym. Jedynie możemy pizzerię odwiedzić, chociaż zrobiliśmy w jakimś odcinku chyba sto, na sto pięćdziesiątym. Ostatni raz tą właśnie pizzerię. Nie wiem, czy podejść tam. Były jakieś tam problemy, pamiętam, że padliśmy. Ale zobaczmy. Zobaczmy, jak to tam wygląda, bo i tak ekspowisko jest wybite. Było można to zaobserwować, jak tam byliśmy. No i dobra. Podejdźmy, zobaczmy, I tak tam nie ma co tu expić, to jest bardziej pod questa oczywiście. No, sto sześćdziesiąt i sto sześćdziesiąt pięć. No i też są podświetlone na czerwono, więc trochę tutaj długo będziemy musieli czekać do kolejnego. Prawdopodobnie na sto siedemdziesiątym będziemy mogli już robić właśnie kolejną pizzerię. To dziwnie brzmi, robić pizzerię, jakbym zakładał zakład. <laughs> Dobra. Co, wbijemy do te czterdzieści procent i wyjdziemy stąd i na tym chyba zakończymy ten odcinek. On też chyba nie będzie długo trwał. No, jakąś czapkę dostaliśmy. Nawet nie ma po co patrzeć, czy to jest dobre, czy niedobre, bo wiadomo, że jest niedobre. Się przejdziemy do końca. Widzę, że tutaj na czacie, ale to prawdopodobnie globalne, oczywiście, że globalne. Lambo, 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 ale ktoś zaspamował. Serio? No ja nie mam postaci na tym świecie pod Lambo, więc nie pomogę. Nawet bym <laughs> nie pomógł, bo i tak bym na to nie poszedł. No, nigdy nie jestem jakby chętny podbicia e, tych kolosów, a nie mówiąc o tytanach. Chociaż nigdy jeszcze chyba nie biłem do tytana na tym świecie. Mniejsza. Okej. Wbijemy sobie tutaj właśnie te czterdzieści procent i wyjdziemy. Na tym zakończymy ten odcinek, bo tutaj i tak nie mam co robić. Znaczy jest co robić. Nie, że nie ma, że nie. Że nie ma co robić. Ale to jeszcze trzeba poczekać. A co to w ogóle jest tutaj? Co to jest? Na sto trzydzieści dziewięć. A, ja tego do depozytu nie dałem. A ten to jest od, y, od widza, od Zenki chyba. No, to jest od niej prezent. <laughs> A właśnie, jak ona tutaj ma tyle level? Gdzie to jest? Gdzie to jest? Jak tu się to patrzy? Tutaj? O cholera, ale spam. O, o trzysetny, kolejny spam. sto dziewięćdziesiąty, trzysetny? Skąd mam takich ludzi?
Hm, ciekawie. Mniejsza. Ogólnie widzę, że jest y, grzybobranie. Będzie można sprawdzić, czy jakaś tam mapka jest, ale ogólnie tutaj mamy jeszcze te dwadzieścia cztery, co za jakiś czas sobie klikam, ale jest grzybobranie. No ja to nie wiem, czy będziemy tam biegać po tym. Może sobie pobiegam tak o. Co to jest za zwój? O, depozytu. No nie wiem, czy to jest mi aktualnie potrzebne. O, jest sto trzydzieści dziewięć, jakieś zwoje. Poka mi jest inne, nie ma więcej, dobra. No to dostaliśmy po prostu wywołanie depozytu. Na ten moment mi się to nie przyda, bo i tak nie mam nic ciekawego w depozycie i prawdopodobnie jest nieopłacony ten depozyt. Więc tam nie będziemy się pchać. Nie będziemy wykorzystywać, bo i po co? Dobra, mamy czterdzieści procent. A może jeszcze do, dobijemy tutaj tą całą mapkę i się cofniemy do wyjścia. I może, nie wiem co jeszcze tu porobimy. Nie ma co praktycznie. Na eventową mapkę, jeśli jakakolwiek istnieje teraz, będzie można sobie wejść, zobaczyć, może jakieś tam questy są, ale nie wiem, czy to zrobię na nagraniu, raczej nie. Jakoś powoli do przodu. Prawdopodobnie kolejny odcinek z Margonem będzie już na sto pięćdziesiątym piątym, o ile w jakimś czasie go wbiję. Dobra, wracamy, tam dalej nie będziemy się pchać. Zobaczymy, co będzie w kolejnych odcinkach. Jeszcze sam nie wiem, nie mam ich nagranych. No, dobra, wracamy. No i do Werbi się przejdziemy i tam zakończymy to nagranie, ten odcinek. Co tu więcej? Raczej już nic. Mamy wszystko, co chcieliśmy dzisiaj zrobić, czyli trochę podekspić, trochę pogadać, żeby <laughs> nie było, że nie nagrywam już tego, nie? Dobra, Werbin, trójka. No to co? Jeśli Wam się podobał ten odcinek, możecie zostawić łapkę w górę, napisać komentarz, suba zostawić, bo jest nas osiemdziesiąt osiem. Ja to chyba wspomniałem w jakiejś innej grze, którą tutaj też prowadzę. I fajnie by było, jakbyśmy dobili do dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesięciu subskrybentów. No. Byłoby znakomicie. Najlepiej było, aby było sto subskrybentów. Zostanie nam jeszcze No, dużo. Jeszcze dużo. No, także zatrzymajcie się i cześć do następnego tam kiedyś, bo nie wiem kiedy. Zawsze mówię kiedyś.